W infrastrukturę sportową. Bardzo często w tym programie, tym o co występowały samorządy, o dofinansowanie, na co występowały samorządy, były właśnie sale gimnastyczne, sale sportowe przy szkołach. Ale te sale sportowe w takiej klasycznej technologii murowanej są po pierwsze droższe. No w dzisiejszych czasach to już są nieraz wielomilionowe, wielomilionowe koszty. Taka inwestycja trwa dłużej, jest trudniejsza do wykonania i, i zwłaszcza w przypadku takich mniejszych szkół wiejskich, no, często nie znajdowało uzasadnienia lub ewentualnie trzeba było bardzo, bardzo długo czekać, żeby taka inwestycja się zmaterializowała. Stąd dodatkowy program Olimpia, hale w takiej lżejszej konstrukcji, można powiedzieć szkieletowej, które mogą powstawać znacznie szybciej, które są tańsze i właśnie szczególnie dla takich mniejszych szkół na terenach wiejskich, można powiedzieć, idealne co do ich potrzeb. W tym rozdaniu, w tej transzy do województwa pomorskiego trafią środki na osiem takich sal sportowych. Jedna z nich tutaj w Tuchomiu, w gminie Żukowo. Jest też z nami pan wójt gminy Szemud. Gmina Szemud, można powiedzieć, tutaj rozbiła bank, bo aż trzy takie, takie sale w tej gminie powstają. To również Rumia, również Cedry Wielkie, Nowy Dwór Gdański czy gmina Choczewo. A to tylko jedno, jedna z transzy, jedno z rozstrzygnięć, których jest kilka w programie, a to tylko jeden z kilku programów. Tak jak tutaj wspominał już pan burmistrz gminy Żukowo, chociażby w ramach środków programu Polski Ład, tutaj też w tej gminie w miejscowości Glincz jest budowana taka tradycyjna sala gimnastyczna. W programie Sportowa Polska w piątek mieliśmy okazję uczestniczyć w uroczystości murowania kamienia węgielnego w Kartuzach pod dużą salę taką sportowo-widowiskową, która będzie służyć całemu miastu ze strzelnicą. Tam i z Polskiego Ładu, i ze Sportowej Polski środki, dzięki którym tę inwestycję, która łącznie kosztuje aż trzydzieści milionów złotych, będzie można zrealizować. I tak krok po kroku, gmina po gminie, inwestycja po inwestycji realizujemy program podnoszenia jakości życia, w tym przypadku na Pomorzu, ale, ale i w całej, i w całej Polsce. To zawsze, tak jak tu wspominał pan burmistrz, zobaczcie państwo, będziemy mieli gmina po gminie, w której już wszystkie szkoły mają salę gimnastyczną. Coś, co w naszym pokoleniu, powiedzmy dzieci lat osiemdziesiątych, zdecydowanie nie było oczywistością. Każdy z nas pamięta zajęcia sportowe gdzieś na korytarzu na przykład, gdzieś w takich warunkach no nie do końca odpowiadających potrzebom. W dzisiejszych czasach, kiedy pewien brak sprawności ruchowej wśród dzieci i młodzieży staje się, można powiedzieć, chorobą cywilizacyjną, przypadłością cywilizacyjną, tym ważniejsze, żeby te zajęcia były atrakcyjne, żeby były w dobrych warunkach, żeby dzieci do nich przyciągać. A oczywiście takie sale, jak przy szkołach powstają, też często są ośrodkiem życia dla całej społeczności, miejscem, gdzie można się spotkać, miejscem, gdzie po godzinach pracy szkoły również dorośli na różnych zasadach mogą formy aktywności fizycznej uprawiać. To zawsze cieszy, kiedy takie potrzeby są realizowane. To wynika zawsze z dobrej współpracy między rządem a samorządem. Wszędzie tam, a jest to chyba już dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków albo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nawet, gdzie taka wola ze strony samorządu jest, to jest też wola ze strony rządu, żeby pomóc, żeby wspomóc i żeby wspólnie takie inicjatywy, jak chociażby ta sala gimnastyczna, czy cały szereg innych inwestycji, już nie tylko sportowych, przecież ogromny program budowy dróg, budowa w ogóle nowych budynków, szkół, przedszkoli, często oświetlenie, często wodociągi, no cały szereg inwestycji ze wsparciem rządowym powstaje. Jest to prawdziwy przełom, prawdziwa lawina. Ale to są rzeczy ogólne, a konkret będzie tutaj, w tej szkole, to, że dzieci będą mogły mieć zajęcia na nowej, pięknej sali gimnastycznej.